Nic więcej na temat tej gry nie mam już do powiedzenia. Witajcie po dłuższej mojej nieobecności, a zaczynamy od najnowszego zestawienia najbardziej wyczekiwanych polskich premier gier planszowych przez użytkowników portalu Planszeo. W tym odcinku przedstawię wam ranking z trzydziestego trzeciego tygodnia. Ostatni odcinek był dokładnie trzy tygodnie temu i wtedy zestawienie wyglądało następująco. Miejsce piąte Niezbadana Planeta. Miejsce czwarte Zamki Burgundii, edycja specjalna. Miejsce trzecie John Company, druga edycja. Miejsce drugie Dorfromantik oraz miejsce pierwsze Brzdęk Katakumby. W tym tygodniu mamy dwie nowości, jeden powrót na listę po dłuższej nieobecności. W sumie jakbym opisywał siebie. Jeden tytuł awansował kilka pozycji wyżej, a o jednym to już nawet nie chce mi się gadać. Zostawcie suba z dzwonkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków, krótkie intro i zaczynamy. Z okazji premiery żegna się z nami nowość od wydawnictwa Galakta, czyli gra John Company. A Brzdęk Katakumby, mimo że wersja przedsprzedażowa trafiła już do kupujących, ma oficjalną premierę dwudziestego ósmego sierpnia, dlatego jeszcze może znaleźć się na liście. Na miejscu piątym nowość, gra Disney Lorcana T C G od wydawnictwa Ravensburger, a cena jeszcze nie jest znana. Jest to kolekcjonerska gra karciana, która według doniesień będzie na polskim rynku sprzedawana w języku angielskim. Ten tytuł przejął dosłownie anglojęzyczne fora i jest pełno postów na temat tej gry. Tak w bardzo dużym skrócie to jest coś podobnego do Magic the Gathering z postaciami Disneya. Kupujemy zestaw startowy, jak gra nam się spodoba, to będzie można dokupić multum dodatków. A w wydawnictwie hajs się będzie zgadzał. Mkrmse. Łatwe do nauczenia i posiada zabawne powiązania tematyczne. Ma pewne podobieństwa do Magic the Gathering, ale nadal sprawia wrażenie własnej gry, a jej prostota sprawia, że jest znacznie bardziej dostępna dla nowych i młodszych graczy. Ocena B G G sześć przecinek siedem przy dwustu sześćdziesięciu trzech głosach. A na miejscu czwartym mamy powrót na listę Heroes trzy od Archon Studio. W zależności od progu wsparcia mogliście za ten tytuł zapłacić od siedemdziesięciu pięciu do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu euro. Grę wsparło prawie trzydzieści tysięcy osób na kwotę prawie czterech milionów euro. Robi to wrażenie, ale ja nie znalazłem się w gronie tych osób. Pogram sobie po prostu w tę grę na jakimś evencie. W najnowszej aktualizacji z dziesiątego sierpnia dowiadujemy się, że prototyp pudełek trafił w ręce wydawcy, który jest bardzo zadowolony z tego, jak one się prezentują. Dajcie znać w komentarzu, co wy o nich sądzicie. Jest jeszcze informacja, że jak chcecie otrzymać swoje egzemplarze w pierwszej fali wysyłek, to musicie do końca sierpnia zamknąć swoje zamówienia w Pledge Managerze. Hajlo, muszę poczekać na finalną wersję gry. Gra dała mi się poznać jako duża, droga gra dla dwóch osób, co trochę ją dyskredytowało w moich oczach. Wizualnie super, figurki kompletnie zbędne. Jedynie te bohaterów do poruszania się po planszy. Ogólnie mechaniki dość dobrze przeniesione z wersji komputerowej. Długa rozgrywka jednak i trochę nuda nie pozwalały mi się cieszyć z niej wystarczająco mocno. Ocena B G G siedem przecinek cztery przy stu osiemnastu głosach. A na miejscu trzecim nowość na liście Miodny Bzyk od Lucrum Games. Cena w przedsprzedaży na stronie wydawcy to sto czterdzieści złotych. Akurat moje logo znajduje Na pudle, co świadczy o tym, że polecam ten tytuł. Honey Buzz, bo tak właśnie oryginalnie nazywa się ta gra wydana w dwa tysiące dwudziestym roku, to gra ekonomiczna, worker placement, w której układamy elementy i budujemy wzory, a wszystko to okraszone pszczelim klimatem. Gra zauroczyła mnie tym, że jak naprawdę chcemy wykręcić bardzo dobry wynik, no to trzeba się troszeczkę napocić. A poza tym wygląda bardzo ładnie w edycji Deluxe, no i posiada wariant solo. Kerowan. Gra jest genialna. Od dawna na nią czekam w polskiej wersji językowej. Ocena B G G siedem przecinek cztery, a zdobyła cztery tysiące siedemset głosów. Na miejscu drugim po awansie z piątego Niezbadana Planeta od Portal Games. Cena tej gry to około dwieście złotych. Kupując ten tytuł pięćdziesiąt złotych drożej w sklepie wydawcy otrzymacie bonus, dodatkową planszę z regułami zaprojektowanymi przez Ignacego Trzewiczka. Niezbadana Planeta jest o tyle ciekawym tytułem, że wytłumaczysz go w chwilę, jest dobrze zoptymalizowana przy każdej liczbie graczy i tury rozgrywasz jednocześnie, także rozgrywka powinna być szybka i sprawna. Możecie również w osobnym pudle dokupić zestaw ulepszeń, czyli komponenty z edycji Deluxe z Kickstartera. Xorin. Oj, to jest dobra gra. Bardzo dobry mechanizm obrotowej tacki z kafelkami. Gra ani przez chwilę się nie nudzi. Podczas tury każdego gracza dokładamy kafelki takie, jak zostaną nam przyporządkowane przez obrotową paterę. W skrócie super Tetris na planszy. Tory rozwoju ulepszające nasze umiejętności i możliwości są super. Polecam. Ocena B G G osiem, a zdobyła cztery tysiące siedemset głosów. A na miejscu pierwszym niezmiennie od dziewiątego czerwca brzdęk Katakumby od Lucrum Games. Cena tej gry to sto sześćdziesiąt złotych. Obiecałem na wstępie, że już nic więcej o tej grze nie powiem, no ale dobra, niech będzie. Gra trafiła już do osób, które zamówiły ją w przedsprzedaży. Jednak w pudle brakowało promocyjnej karty, która była nam obiecana. Ale spokojnie, Lucrum Games wyśle ją do każdego w późniejszym terminie. Pierwsze opinie pojawiły się na grupach i są bardzo pozytywne. Jednak gracze narzekają na jakość komponentów. Odnośnie tego w tym tygodniu czekajcie na mój materiał, a coś o tym powiem. Masakrator. Pierwsze rozgrywki za nami. Tak jak zachwycaliśmy się podstawowym brzdękiem, tak z czasem troszkę się znudził. Tak nowymi katakumbami znowu się jaramy. Kilka mniejszych zmian i smaczków, które umilają grę, dają jej troszeczkę świeżości. Samo dokładanie kafelków daje ogromną regrywalność, plansza praktycznie nigdy nie wygląda tak samo. Polecamy serdecznie również dla tych, którzy nigdy w brzdęka nie grali. Plusem jest również to, że można dodawać karty z poprzedniej edycji i zwiększa się pula kart lochów. Ocena B G G osiem przecinek trzy, a zdobyła dwa tysiące dziewięćset głosów. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że algorytm będzie dla mnie łaskawy i pozwoli mi wrócić po takiej długiej nieobecności. Trzymajcie się i do następnego.